Szczęść Boże! Dzisiaj obecnie popularne jest wszelkiego rodzaju morsowanie. W Ewangelii słyszymy o czymś takim jak powołanie. Czy dzisiaj powołanie jest jeszcze modne? Czy ktoś chce w ogóle iść za Panem Bogiem? O tym dzisiaj pomyślimy. Serdecznie zapraszam na Boży Trend. Ksiądz Kamil Rokicki.
Słowa Ewangelii według świętego Marka. Gdy Jan został uwięziony, Jezus przyszedł do Galilei i głosił Ewangelię Bożą. Mówił: Czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Przechodząc obok jeziora Galilejskiego, ujrzał Szymona i brata Szymonowego Andrzeja, jak zarzucali sieć w jezioro. Byli bowiem rybakami. Rzekł do nich Jezus: Pójdźcie za mną, a sprawię, że się staniecie rybakami ludzi. A natychmiast, porzuciwszy sieci, poszli za nim. Idąc nieco dalej, ujrzał Jakuba, syna Zebedeusza i brata jego Jana, którzy też byli w łodzi i naprawiali sieci. Zaraz ich powołał, a oni, zostawiwszy ojca swego Zebedeusza razem z najemnikami w łodzi, poszli za nim.
W dzisiejszej Ewangelii słyszymy o powołaniu pierwszych apostołów przez Pana Jezusa. Wybrzmiewają słowa: pójdźcie za mną. No właśnie, czy ktoś z was słyszał w swoim sercu, w swoim życiu właśnie te słowa od Pana Boga? Pójdź za mną? Przede wszystkim każdy z nas powołany jest do świętości, do wspólnoty z Panem Bogiem. Powołany do tego, żeby stawać się każdego dnia doskonałym, tak jak On jest doskonały. I kochani, każdy z nas uświęca się na różnych drogach. Jedni na drodze kapłaństwa, inni na drodze małżeńskiej, jeszcze inni na drodze życia zakonnego bądź też życia w samotności. Wiele jest dróg prowadzących do uświęcenia, do świętości. I któraś z tych dróg jest drogą dla ciebie. Warto dzisiaj pomyśleć, czy Pan nie wzywa cię do specjalnej służby w swoim kościele. Jak to było ze mną? Nie było fajerwerek, nie było żadnych grzmotów, błyskawic, nie było krzaków płonących. Pan Bóg przemówił do mnie w ciszy mojego serca, w moim wnętrzu.
Rozważając Jego Słowo, Ewangelię, te teksty o powołaniu apostołów, one bardzo mocno wybrzmiały w moim życiu, w moim sercu. I na te wezwanie, na tę propozycję od Jezusa przystałem i zostałem kapłanem, aby to Boże Słowo, żywe Boże Słowo, głosić innym ludziom. I tak jak mówię, to Boże Słowo nie jest jakimś słowem wypowiedzianym wiele, wiele lat temu przez Pana Jezusa. Te słowa są żywe także dzisiaj i te słowa dzisiaj mają wybrzmieć na nowo w naszym sercu. I opowiedzmy się, czy chcemy rzeczywiście tak serio na tej naszej drodze, na której jesteśmy, iść za Jezusem. Niezależnie jaka to będzie droga. Każda droga jest wymagająca, jest trudna, bo głoszenie Ewangelii, bycie świadkiem Jezusa nie jest dzisiaj łatwe. Niektórzy powiedzą, że jest niemodne, że to wstyd, że to nieżyciowe. My, wierzący, żyjący bardzo blisko Pana Boga, wiemy, że jest zupełnie inaczej. Że życie przy Panu Bogu daje naprawdę ogromną radość, ogromną frajdę i daje nam bardzo, bardzo dużo, dużo miłości, Bożej łaski. I dlatego warto dzisiaj pomyśleć o tym, aby iść serio za Jezusem. Tak naprawdę. I stoimy przed różnymi może wyzwaniami, może jesteśmy w takim rozkroku, może jesteśmy przed wyborem ważnej drogi życiowej. Myślimy, jak służyć Panu Bogu. Warto się dzisiaj zastanowić. Także Pan Jezus dzisiaj mówi: nawracajcie się, a więc zmieniajcie swoje wnętrze, zmieniajcie swoje serce, aby się stawało święte, podobne do serca Pana Boga. Dlatego warto iść za Jezusem, warto napełniać się Jego łaską, warto zmieniać się dla Pana Boga. A wtedy będziemy rzeczywiście szczęśliwi w naszym życiu. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam. Szczęść Boże.